Hej, witajcie, z tej strony BenShi, witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku dotyczącym Gothica drugiego, a tym razem będziemy sobie instalować Direct 11. Oczywiście na wstępie polecam mój poprzedni poradnik z instalacją wszystkich patchy do Gothica drugiego. Jeżeli mielibyście jeszcze jakiś problem, to warto sobie to zobaczyć, bo ja też na taką wersję właśnie dogrywam sobie to wszystko. I mamy tutaj oczywiście Direct 11, który działa u mnie, u Was też powinien działać, bo był już testowany. No i co my potrzebujemy zrobić? Musimy sobie właśnie ten folder otworzyć. Ja oczywiście link Wam dam w opisie. I wszystkie pliki właśnie z Directa sobie przerzucamy do folderu System. Musimy sobie chwileczkę poczekać. Zawsze przy nagrywaniu czekam, to ja wam od razu powiem. Nie wiem, o co chodzi, ale może musi się nagrać każdy plik. Może tak jest. No i oczywiście ja mam te pliki wrzucone, więc muszę sobie teraz podmienić tylko. Więc one się podmieniają. I w tym momencie macie Directa 11. I widzimy się w grze, ja wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No i jak widzicie, zostało wszystko zainstalowane prawidłowo. Efekty cienia zostały poprawione, światło zostało poprawione. Również podejdziemy sobie do wody i zobaczycie, że woda również się zmieniła. Widzicie, efekt wody również jest poprawiony. Wygląda tak dużo bardziej realistycznie, o ile mogę tak to określić. I co warto zrobić? Od razu sobie klikacie F11 w momencie, w którym na przykład jesteście w wieży Xardasa. Już wam to wytłumaczę. I sprawdzacie sobie, jak tam u was to cieniowanie wygląda. Jeżeli macie jakikolwiek, nie wiem, problem, że jakieś cienie wyglądają dziwnie, czy coś takiego, no nie wiem. Ciężko mi to i tak wytłumaczyć, ale jeżeli, wiecie, macie jakieś glitche takie graficzne, no to ustawiacie sobie na przykład jakość cieni sobie zwiększacie, zmniejszacie. O, jak widzicie, tutaj się te cienie zmieniają u góry i powiedzmy, że ja na przykład mam na 8000. No i przeszkadza wam to, że na przykład nie ma do końca, no to dajecie sobie do końca i jest taki tutaj zmieniony efekt. To jest tylko taki przykład, ale jeżeli mielibyście jakiś problem, to cokolwiek, to sobie bawicie się ustawieniami. Ja mniej więcej sobie to tak ustawiam. Macie moje ustawienie. No i co jest ważne? Limit klatek. Jest to bardzo ważna rzecz z tego powodu, że jeżeli macie odblokowane klatki, smoki regenerują życie w zależności od klatek w grze. Więc jeżeli będziecie walczyć ze smokiem, na przykład będziecie mieli, nie wiem, nieskończoność klatek. O, wyłączcie sobie limit, będziecie mieli 300-400 FPS-ów, powiedzmy. No to będzie wam ciężko zabić smoka. Ogólnie do zwykłej rozgrywki ustawiacie sobie do odświeżania monitora, chyba że chcecie więcej, to już jest od was to zależy. Ja sobie oczywiście odświeżanie ustawiam względem mojego monitora, ale jeżeli na przykład będę walczył ze smokiem, to sobie to wszystko zmniejszam na 60 klatek i się po prostu tym nie przejmuję, że smok będzie mi się za szybko regenerował. A jeżeli nie, no to jeszcze można być tryhardem i nie wiem, 30 FPS-ów. Można? Można.
Więc tak, to jest chyba na tyle. Ustawieniami polecam się po prostu samemu pobawić, wyjść sobie właśnie, wiecie, wieża Xartasa, wyjść sobie tutaj na podwórko i zobaczyć, jak te cienie będą wam się poprawiać, jak one będą wyglądać, czy nie ma żadnych glitchy graficznych i dostosować sobie to do siebie. Więc ja wam dziękuję w tym momencie, mam nadzieję, że poradnik się przyda, jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. I co, do następnego poradnika albo materiału, kto wie. Cześć, na razie, pa pa.